O, cześć! Wy już tutaj? No to jak już tutaj jesteście, to opowiem wam dzisiaj o tym, ile pali 300-konny samochód. Dla przypomnienia, dla tych, którzy nie wiedzą, mamy tutaj dwulitrowy silnik, czterocylindrowy, ułożony rzędowo, o mocy 300 koni. Mam nadzieję, że 300. Aktualnie mam nadzieję, że ten model ma dosyć, trochę więcej. Ma 300, około 30 koni, jeśli jeszcze tego nie sprawdziliśmy. Mamy jechać na hamownię, ale póki co opowiem wam, ile ten samochód w tym momencie pali. Chodźcie się najpierw przejedziemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Moi drodzy, mamy tutaj 4 buty. 4 buty w teorii powinny palić więcej, ale pamiętajcie, że jest to tylko dwulitrowy silnik, więc nie ma co się spodziewać też, że będzie ci palił mega dużo. Wiadomo, wszystko jest wyciągnięte z turbosprężarki, która ma ogromną turbodziurę. No dobra, nie taką ogromną, ale dosyć sporą, bo jak startujemy sobie od zera, to do 3000 naprawdę bardzo powolutku wychodzi i czasami potrafi nas do 30 na godzinę zjeść polo w 1.2, bo zanim nam się załaduje boost, to trochę mija czasu. No i też może wrócę do tematu, czyli spalania. Na dany moment auto już było rozgrzane i tak naprawdę zrobiliśmy sobie pierwsze 2 km, to mam spalania 16 litrów. To jest trochę te 16 litrów, ale spokojnie to spadnie tak do 12. Pomówmy sobie tak. Samo miasto. Poruszam się tym autem od 2 miesięcy. Zrobiłem około 1000-1500 km. Teraz nie wiem dokładnie ile. I teraz tak, jeśli jeździłem okropnie, czyli bardzo powolutku, utrzymywałem prędkość, ledwo, lekko dotykałem pedał gazu, lekko w ogóle nie boostowałem, nie jeździłem agresywnie, to nawet potrafiłem zejść w takim mieście jak Olsztyn do 9,5 litra w mieście. Oczywiście lekkie dodanie gazu owocowało tym, że zaraz pojawiała się jedenastka.
No ale co, powiedzmy, że jak na 300 koni, 11-12 litrów w mieście to jest średnio. To jest średnio na komforcie. Jeśli przełączymy sobie na tryb normalny, gdzie to auto jest bardziej żywe, inaczej trochę zmienia biegi, inaczej go zalewa, trochę bardziej strzela, to od razu nam przeskakuje z 12 na 14 nawet. I przypominam, że to nie jest energiczna jazda, to jest taka w miarę spokojna jazda. Następnie mamy tryb race. No ale na trybie race, no to możecie się domyśleć, że tam jest spalanie. No dobra, jak jeździliśmy S3 i robiliśmy bardzo dużo launch controlów i z każdych światł ruszaliśmy z pełnym boostem, no to wyszło nam spalanie 26 litrów średniego w mieście, po pustych drogach. No więc trochę pali. Trasa. Moi drodzy, trasa to jest... <laughs> Tak, jadąc przy 100 na godzinę aktualnie mam spalanie około 8,5-9 litra. Przy 120 mam spalanie 9,5 do 10, 10,5 maksymalnie. Jeśli jadę 140, to to spalanie już wiadomo wskakuje na te 11, 12, no a przy 200 na godzinę to pali około 15-16 litrów. No to i tak moim zdaniem nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej. Więc chcieliście wiedzieć, bo pytaliście mnie, tak, dokładnie tyle pali treściwy i krótki materiał. Tyle. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Jeżdżę na 9.8, 9.5 nie polecam zalewać. Dziękuję bardzo i zaraz muszę tego beciarza zjechać. Zapraszam na mojego Instagrama, tam często takie pierdoły się pojawiają, jakieś takie niby wyścigi, ale nie wyścigi, jakieś takie. Ajajajajaj. Na razie widzimy się w następnym filmie.
Hej, wiatr mi wieje w skronie, nie wiem ile już tak. Iść mogę życie jak Mount Everest, gonię na szczyt i nie dochodzę, a ciągle przecież kroczę, a ciągle przecież kroczę. Hej, wiatr mi wieje w skronie, nie wiem ile już tak. Iść mogę życie jak Mount Everest, gonię na szczyt i nie dochodzę, a ciągle przecież kroczę, a ciągle przecież kroczę.